I witam Was w kolejnym odcinku z gry Shadow Warrior. Kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę z amunicją. Widzę jest krucho. Widzę tam partyzanta.
You are tiny grasshopper.
Już nie widzę. Fajnie klucz jest schowany. Co jest? Gdzieś ty mi tam pojechał. Chodź no tutaj. No chyba co jaja robisz. No dobra. To tyle. Ej, no wychodzi na to, że najwięcej amunicji to ja mam do najlepszej broni. A potem do granatnika. O kurde, się otworzy. What? Jaki cwaniak. Już. A, tu złotego klucza potrzeba. Dobra. Rozumiem. Tam coś jest w ogóle dziwnego. Boję się to wcisnąć, cholera. Lepiej tak zrobimy. Nie, z tym nic nie zrobię. O nie, skybox się niszczy. No ale nic się nie poradzi, to stara gra jest. I raczej nie było możliwości rozglądania się za dłużej. Dobra, cóż tu się stało? 5 sekretów mam, ale mało przeciwników znowu. Chociaż podejrzewam, że ich liczba się będzie sukcesywnie zwiększać. Klucz złoty mi gdzieś zniknął. Ten widzę, ale to pewnie tu będę musiał gdzieś przejść. Coś tu wcisnąłem, nie wiem co. A to? Nie. To wcisnąłem, ale nie wiem, co to zrobiło za bardzo. Tam. A, dobra. Cwaniaczki. Lepiej sobie zapiszę. Zejdźmy tu pomału. Takie buty. No już się boję tych zasadzek. Pomału, nie śpieszyć się. Jejo. Nie. Dobra, to wchodzimy. Cóż tutaj nas czeka? Trochę się boję wyglądać. No. Open the door! Ty sobie chyba jaja robisz. Dostał? Dostał. Nienawidzę tych przeciwników. A może z railguna?
Co jest? A serduszka jakbym tak użył? A spróbujmy. No i co się stało?
It is good day to die.
A! Mam pomocnika. Takie buty. Taka kooperacja lekka. Dobrze. Dobrze, dobrze. Pomógł. A to chyba był ten lo Wang, nie? Nieważne, ale ważne, że mi pomógł. Złoty klucz. Znaczy czerwony, nie złoty. Pak. Z 5 stron, ale wiem, jak im pomóc. Macie tu. Chłopaki. Się nic nie przejmujcie. Proszę. No to chamska taka hit skanująca zasadzka. What? No idźmy już tędy, skoro już tutaj wpadłem. Lepiej zapiszę. Po mnie. Źle zrobiłem. Muszę zrobić tak.
It is good day to die.
Dobrze, dobrze, że tam spadł. Ćwok jeden. Gdzie ty jesteś? No. Nie wiem, czy dobrze robię, ale jeszcze z drugiej strony pójdziemy. Zakładam, że tu będzie to samo, więc... Dobrze zakładałem. Oprócz tego, że nie widzę tej małpy. To jej tu chyba nie ma.
I like big weapons.
Okej. Więc się tu drzwi nie otworzyły. Dokładnie. Klucz jest czerwony, widzę. Ale przejdę się dookoła. Chcę zobaczyć, czy tu jakichś przeciwników nie ma. Wygląda na to, że już wszystkich wybiliśmy. Schodzimy na dół. Tu gdzieś były te czerwone drzwi, nie? Tu. Trzeba się wstrzelić. Dokładnie. Co oni się sami zabili? Co jest? Jeszcze? Ile ich tu? Dobra. O!
Ancient Chinese
Czyżbym mógł sobie to minąć?
Sayonara, scumbag.
Nie. Tak.
Holy cow!
Okej. Zdrowie niby mam. O ty chamie hit skanujący. A mogłem sobie ominąć pułapki dzięki temu. A to co? A, ale to nie jest nawet sekret, kurde, o dziwo. Dziwne. 5 strzałów z shotguna. Nic nie widzę. Ile tego? No tak se średnio. Ale tu dziwne przejście. O, ci to są akurat spoko. Chodźcie. Albo mam lepszy pomysł. Macie. I jeszcze jeden. Tak. No.
Who wants some wang?
Dla kurażu, to się mówi. Okej. To są jakieś drzwi, ale nie można ich otworzyć w ogóle. Tą kratę o dziwo bez żadnych dźwigni mogłem otworzyć. Aha.
Cowabunga.
O kurde. Jeszcze raz muszę. Kurde. Ogień. No chodź. A to cóż to jest? Co to robi? Nie wiem. Ojej. Nie podobają mi się takie otwarte przestrzenie. Prawdę mówiąc. W ogóle w jakimś, nie wiem, limbo jesteśmy. Pomału. On tak fajnie skokowo wchodził <laughs> przez chwilę. No chyba se jaja robisz.
Ah, better than acupuncture.
To była chamska pułapka. Srebrny klucz. Tu jakieś jing-jang. Ej, no nie ma amunicji. Stresować się zaczynam pomału.
A, to pewnie teraz wyjdziemy i będziemy widzieć ten start cały. Bo tutaj te muchy na początku odcinka zabijałem, nawet tu leżą. No, jeszcze jest rakietnica, fajnie. I czachy sobie takie te zrobili. Świeczniki. Hop, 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 kurde. Nie mam wyczucia, wam powiem, w takich grach, w sensie... Wow, w tych grach na silniku build nie mam wyczucia do skakania kompletnie. Cholera. Cóż to za dźwięki, panie potworze. Uuu, panie, dobra. To będzie zabawa. No już, już skaczę. Co jest? O nie. Kurde, źle. Źle, źle. Jeszcze raz. Albo? Nie, zginę. Trzeba poczekać. Tak jest. O kurde. Hulaj! Nie, to już. No pośpieszyłem się, powiedzmy. Jak tam na końcu to ogarnąć? Bardziej mi się czym obrażenia dostaję. A teraz nie. Dziwne. Tu też dostaję. Cały czas. Jakby ktoś do mnie strzelał. Tylko nikt do mnie nie strzela. No nie, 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 nie. Jeszcze raz. Teraz coś zapisałem na ostatnim. Albo nie. Albo tak. No, jesteśmy. Jeszcze raz. Beware. Jak beware to... <clears throat> No. To tyle. What?
A, cyk, cyk. No to teraz sobie możecie strzelać. No i co się stało? A portal się otworzył, okej. Niezły fail. Ile razy już tutaj ten? W ogóle sekretów mało znalazłem na tej mapce.
Hey, you look like you need.
Sumo! Nie, z tego to sobie mogę do siebie co najwyżej postrzelać. Pomóż mi, Lo Wangu. No bo on pierdy puszcza takie. O kurde. Jest ciastko z fortuną. Mhm.
Lo Wang kinda hungry now.
Co, mu oko zjadł?
<laughs> Tastes like a chicken.
Serio? No okej. Sumo załatwiony. Drugi boss. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ojej, co tu się dzieje?
Holy cow! Look like Duke Nukem. <laughs>
Dobra, słuchajcie, już nam nie idą, więc tutaj się żegnamy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.